Okej, więc cześć, tu Glucik dwanaście i widzimy się znowu na Craftlandii na serwerze minecraftowym. Tutaj teren mi się na razie ładuje, czy ja mam normal, żeby nie lagowało przy nagraniu, znaczy żeby lagowało mniej. I, i tak, na razie tutaj jak zwykle idę na totalnego spontana, ale myślę, że możemy się przejść na piechotę dzisiaj. Tak, miał być odcinek z biomu diaksowego, ale tak się przykro złożyło, że zebrałem pięćdziesiąty pierwszy level i creeper mnie zrzucił i sobie umarłem. Więc pojechałem tam, wziąłem sobie dwudziesty level na ciuchcie, na przyspieszenie, szybko tam pojechałem. Yy, po-, pojechałem tam. Jejuniu. No dobra, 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 po-, pojechałem tam w każdym razie. I znowu zebrałem tego expa, z którego zostało... Chyba z niego zostało dwa levele, coś takiego. I potem zabił mnie zombie, bo miałem laga. I potem znowu tam pojechałem i szybko wróciłem ze wszystkimi diaksami po prostu do domu. Coś tam jest. Trzeba będzie to obczaić. Tak, tutaj zmieniłem koncepcję trochę. Będzie tak, że tu będzie taki jakby żagiel. Coś jakby żagiel takiego. Dorobić, tutaj będzie jakby jeszcze drugi wyższy. Że będzie jakby o... Stąd gdzieś maszt. Albo tu z tyłu będzie maszt. Tu na przykład. On będzie wyższy od tego i będzie jeszcze drugi taki żagiel. I będą po bokach takie wielkie śmigła, coś w ten deseń. Się jeszcze zobaczy. Ale tu widzę, coś tam jest zmienione. Trzeba to będzie pójść obczaić. Okej. Mhm. Yy, którędy tu przepłynąć teraz? Te statki, to jest płytko strasznie i te statki dotykają dna. A dzisiaj miałem w ogóle przyjemny dzień. Musiałem wziąć tylko zeszyt na jeden na polski. Przy czym i tak w nim nic nie robiłem, za co pani mnie opierdzieliła. E, musiałem wziąć... Co to jest za gówno w ogóle? Co to niby jest? E, zbroja noszona... A na, na, na... Czemu to tu jest? Czemu w tym miejscu? To trzeba by było zrobić tu. Czemu to tam jest? Czemu to tam jest? Na co to komu? A komu to potrzebne?
Ale dobra, ja wiem, gdzie teraz będziemy musieli pójść. A oznacza to też, że muszę pozostawić gdzieś moje itemki. Królik. Uhuhuhu. Ale to też oznacza, że tutaj muszę wbić i pozostawić jakieś itemy. Mógłbym coś wziąć, chociaż i tak z przyzwyczajenia będę biegać bez zbroi. Ale czy tutaj jest coś, co mogę właściwie zostawić? Czy wszystko raczej do magazynu? A właśnie, to jest moje ciasto. Zjem je. Trochę. To jest ten na płytę, czy ten... Nie wiem. E, p, p, Pójdziemy do magazynu, odłożyć wszystkie rzeczy. A kiedy już odłożę wszystkie rzeczy, to wybierzemy się na piechotkę. Nie będę jechał wózkiem. Kutwa płyty. Uhuhu. Endercheścik. Tu ciekawe rzeczy są. E, na razie nie będę potrzebował wełny, więc ją schowam tutaj. Nie będę też potrzebował... Łuk się może jednak przydać. Crafting, zapasowe wiadro wody, ender chest. Wiadro wody do używania aktualnie, pochodnie, mięsko. E, gdzie mamy mięsko? I drewno. I resztę pochować. Czyli jeden wózek. Gdzie to jest tu? O kurde, klawiatura. Klawiatura mi się przestawiła. Teraz muszę od... O, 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 jeszcze mam wełnę. Tutaj kobel. Tutaj z potworków wyrzutki. To. To. Teraz posegregować to. Kurde, jaki debil robi tyle wiader wody. Proponuję co bardziej śmieciowe szybko powrzucać tutaj. Takie co się naprawdę nie przydadzą. He, wrzuciłem wiadro do wody, do lawy, nic się nie stało ją. Ją nigga. Złotych hełmów nikt nie używa. Ta zbroja jest na prot cztery, to ją zostawię. Jezus Maria, taki zniszczony secik. Zniszczony secik, nie wiem, czy on będzie potrzebny, wyrzucę go.
Okej. Tutaj szybciutko tak. Zbrojki tutaj. Nie ma na nie miejsca, pozabieram łuki. I powrzucam je do kosza. To też jest niepotrzebne i to też. I te deski też. I to wiadro. Em, nie mam co zrobić z tymi zbrojkami. Kurde, i pistony wiem. Pistony gdzieś tu były. Tutaj pistony. Ale nie mam co zrobić z tymi zbrojkami. Płytki se wezmę, bo jestem złodziejem. Mam kolekcję płyt w domu. Jak ktoś chce płyty, to niech przyjdzie do mnie po płyty. I zbrojki też mogą się trzymać, bo nie ma na nie osobnej skrzynki. Jak ktoś będzie chciał, to niech mnie prosi. O właśnie, to jest... To jest na płytę. Ta? Ta. Chodź tu. Em, tak. Tu wyżej. Do tej skrzynki płyty. I zbrojki położę tu. E, drewno, tak, drewno zabieram ze sobą. Przygotuję sobie wózku, chodź tu. Chciałbym miałem iść na piechotę, więc nie. Ale przejdziemy się torami. Na piechotę, ale jednak torami się przejdziemy. Ponieważ wybieramy się do niestety byłej, ale pani kapitan, Madame Avatar, na, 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 na wycieczkę, na zbudowanie dźwigu. Właściwie nie wiem, kiedy ona chce, żeby zbudować ten dźwig. Ale mówię, że żebym przyjechał zbudować dźwig, czy bym przyjechał, więc stwierdziłem, że przyjadę. I co tu pisze? O! Ale rum bez nazwy to nie rum. Um. Czy mi się na pewno chce biec? Chociaż to takie, żeby zapełnić czas, bo... Bo po co ja to mówię, ale... Nie będę nic tak naprawdę robił więcej w tym odcinku, więc pobiegniemy. Patrzcie, łódź podwodna. Łódź podwodna płynie do... zaatakować czołg, który stoi na brzegu tam. Chociaż może nie. Łódź podwodna. O, stanęła w miejscu. Zanurza, zanurza się i wynosi. Ona sygnał S O S nadaje chyba. Miga i do tego się tak wynurza i zanurza. Nadaje sygnał S O S, ja wam mówię.
Obkręcę. O! O, jednak płynie do czołgu. Jezus Maryja, szybko, ona płynie do czołgu. O, co teraz? Co teraz? Stanęła obok czołgu, chcę go zaskoczyć. O! Przestraszyła się czołgu. I dalej nadaje sygnał S O S. Jejuniu, konspiracje. Krążo. Konspirujo. Ale tak, pobiegniemy sobie obok Wiatrakowa i Solaris. Z czym Wiatrakowy mi się zdaje, że to jeden wiatrak. Nie wiem, czemu to wiatrakowo. Chyba że ktoś... Chyba, że to jednak nie jest wiatrak jeden. Jak się biegnie po torach, właśnie zauważyłem, jak się skacze, to słychać podwójny dźwięk biegnięcia jakby. Znowu dzieci krzyczą u mnie na dole. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ale jak biegnę tak, to słychać jakby dźwięk biegnięcia po torach i dźwięk biegnięcia po cegłach pod torami. E, oj, tam nieważne. O, już chyba powoli dobiegnę. To jest wklejony teren w ogóle. Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego to jest wklejony teren. Podejrzewam, że to jest coś w związku z update'em mapy. Starym, kiedyś tam. To jest granica Kuboida chyba. Że kiedyś było, ale że było to gdzieś na starej mapie gdzieś tam i to jest wklejone, tak? To ładnie widać potem z drugiej strony. Um. A w ogóle nie, nie jestem pewien, czy to... To jest Solaris, to jest Solaris. Czym to nie jest Solaris takie książkowe, tylko Solaris takie miasteczko. Wow. Nie, nie, to chciałem wyrzucić. Pyszne śniadanie dostałem. Wow, dałem niezłe jedzenie. K F C? Nie, K T C, Jezus Maria, K F C, o co chodzi? Ojej, Juniu. Ale tak, ja tu sobie zasuwam. No a tam jest wiatr, to właśnie jest chyba całe wiatrakowo. O, coś tu robią, bo to są flagi te. A flagi był to jakiś taki bardziej niedawny pomysł. Znaczy sprzed kilku miesięcy, sprzed trzech miesięcy coś? Nie, nie z grudnia. No przyjmijmy, że, że sprzed kilku miesięcy po prostu. Ale tak bardziej, więcej kilku niż mniej kilku. Mm, ale tak, tutaj jest właśnie, zdaje mi się, że całe wiatrakowo to jest ten wiatrak po prostu, tak mi się zdaje. O, tu pięknie widać. Uff, magic. No Jezu, ale to jest całe wiatrakowo, no chyba normalnie.
Ale tak, biegniemy dalej. Ten teren już mniej wklejony. Ale zasuwamy, zasuwamy, zasuwamy. I po prawej stronie torów trzeba będzie wypatrywać domu. Domu, domu, domu. To jest nasz cel, tam zakończę odcinek, jak tam będę. I tam potem będzie budowa dźwigu. Jest mało ludzi cały czas, Jezus Maria. Mhm, mhm. Jakbym zginął, to na wszelki wypadek sobie spakuję sto siedemdziesiąt expa. Zawsze coś. Starczyłoby na... Uważajcie, pięć... sto siedemdziesiąt na pięć to jest trzy, trzydzieści cztery staki diaksów. Za to bym kupił. Trochę zaczął ścinać. Kupiłbym za ten exp trzydzieści cztery staki diaksów. Jolo. Z tego co pamiętam, to było jak się szło jakoś w bok potem. Tak pamiętam, że się szło potem jakby w bok i tam gdzieś na boku jest ten domek. Dla jaj poprzestawiam dźwignię. O tam. Tam gdzieś będzie. Będzie trzeba go wypatrywać. O jejuniu. Nie mam rendera takiego, że tam... Mam taki render, że tam nie sięgam. Więc jeśli tu będzie, to kiszka wodna. Chociaż może nie będzie tutaj. Chociaż właściwie nie wiem. Właściwie nie, ja mam tam dość duży render. Za tą górkę mam, więc jak coś to będę widział. Tu pięknie drzewo rośnie nad torami, ale tu gdzieś powinna być... Tu gdzieś powinien być mój cel. Najwyżej go ominę. I szczaję się dopiero potem, że go minąłem. Ale, ale, ale przydałoby się też ściąć tu przy okazji drzewo. Może... Na pewno przydałoby się zarżnąć tą krowę. Aha. I... O, i tu by było słabo, jak tu by było na przykład na górce, ja tego nie zobaczę, więc na wszelki wypadek wejdę tu na górę, żeby nie było, że grifuję, od razu odstawiam tego dirta. O, to chyba tam. To chyba już jesteśmy.
Szaman sobie tutaj. Ta, to tutaj, to tutaj, to tutaj chyba. Zresztą jeszcze zobaczę. Co my tu mamy? A, pułapka na złodziei, co? Coś takiego. Czy tu już jest kuboid? Czy tu jest kuboid? Tak, jest kuboid. A tutaj nie ma. A, takie buty. To jest na rogu kuboida. W takim razie. Nioch, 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 nioch. Oj, oż ty wieprzu. Chłe, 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 chłe. Ta łódź podwodna zatonęła. Więc wyślemy batyskaf. Batyskaf może dać radę. Batyskafie. Batyskafie. Batyskafie, ruszaj. Ruszaj, batyskafie, tam. Gdzie tu się kończy kuboid? Muszę zebrać nasionka. Bat-, batyskaf nie chce mnie słuchać. O, mam nasionka. Teraz trzeba złapać batyskaf i wysłać go do jeziora zła. Gdzie jesteś, batyskafie? Batyskafie? Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chłe, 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 baty... Ruszaj, batyskafie. Batyskafie. Batyskafie, czy ja mam tam do ciebie przyjść? Słuchaj, batyskafie, właź. Pływaj, od tego jesteś. Pływaj, batyskafie. Tyle roboty i batyskaf nie umie pływać. No co to jest? Tutaj, o, domek. Tu to będzie może tartak już ten. Nie wiem, właściwie. Właściwie wiem, że gdzieś tu będę budował dźwig. Ten dźwig będzie piękny. Taki jak w wiosce z drewnem. To kolejny diaksowy blok. W ogóle to w ogóle po co są diaksowe bloki, co? Wytłumaczcie. O, myślałem, że to Enderman go ubił. Tu moje itemaski. Połączę sobie expowy.
Nice. Ok, więc skoro dotarłem na miejsce, to widzimy się, myślę, w następnym odcinku. Już chyba nawet będzie w wiosce. Zobaczę, czy będę tutaj miał czas budować, czy będą ode mnie tego chcieli teraz, czy później. Ale ta, w następnym odcinku w ogóle już bym chciał, żeby był skończony ten statek mój latający, ale nigdy nie wiem, kiedy go skończę, bo nigdy nie wiadomo, kiedy mi się będzie chciał, czy będę miał wełnę i w ogóle. Ale to by było na tyle z tego tutaj odcinka. Jeśli wam się podobało, to zlajkujcie film, zasubskrybujcie, nie poprawiłem sobie oka. Cały czas zasubskrybujcie kanał, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie kanał na Facebooku i cześć!